Siema, siema, tutaj Torii, miałem dzisiaj nagrywać totalnie inny odcinek, ale to, co wydarzyło się w Brawl Stars, zmusiło mnie do tego, żebym nagrał kolejny odcinek z Brawl Newsów na moim kanale, bo dzisiaj mam strasznie mocne informacje dla was. Jak wiecie, do gierki dzisiaj wleciał skinek Squad Buster Shelly, którego każdy z nas mógł odebrać za darmo, ale okazało się, że nie był to jedyny darmowy skin do Shelly, którego można było otrzymać za free, bo był jeszcze drugi, bardzo rzadki halloweenowy skin, którego też normalnie można było odebrać za darmo. Dzisiaj powiem wam wszystko na ten temat, będą też inne naprawdę mocne newsy, ale zanim do tego przejdę, chciałbym sprawdzić, ilu mam prawdziwych widzów na tym kanale. Jeśli jesteś prawdziwym widzem i mogę na ciebie liczyć, ziomek, to jak możesz, zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem. Chcę sprawdzić po prostu, ile jest takich osób, które naprawdę są spoko prawdziwymi widzami. Z góry dziękuję i oczywiście nie zmuszam. Oprócz tego możemy umówić się tak, że jeśli odebrałeś dzisiaj skinka Squad Buster Shelly na swoim koncie w Brawl Stars, to zostawisz teraz suba na moim kanale. Też zobaczymy, ile będzie takich osób, więc jak możecie, subskrybujcie, jeśli lubicie Brawla, żeby być z wszystkim na bieżąco, bo zawsze jak wychodzi coś nowego, to ja najszybciej jak się da was o tym informuję. Odcineczek ten zaczniemy sobie od wątka Hyry, czyli no jednego z najbardziej kojarzonych graczy w Brawl Stars, jednego z najlepszych graczy, osoby, która jako pierwsza w naszym regionie wbiła sto tysięcy pucharków. Okazało się, że Hyra otrzymał bana w Brawl Stars na zawsze. I zaraz trochę więcej wam o tym powiem, ale zanim do tego przejdę, pamiętajcie proszę o wpisaniu kodu torii w sklepie Brawl Stars, bo każda osoba, która wpisze mój kodzik i na przykład doładuje sobie jakiś pakiet klejnotów lub jakąś inną fajną ofertę z moim kodem, zostanie pozdrowiona na odcinku. Na tego maila wysłajcie nagranie lub screena, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Ale dobra, po kolei. Hyra parę dni temu wrzucił na swój oficjalny kanał filmik, w którym pożegnał się z Brawl Stars, powiedział, że po raz kolejny otrzymał bana, tym razem na zawsze, no i już nie wróci do gry, że kończy z tą grą. W odcinku tym między innymi powiedział takie słowa. Prawda jest taka, że zespół Supercella, twórców Brawl Stars, nigdy mnie nie lubił. Jestem najbardziej utalentowanym i najbardziej znienawidzonym graczem. No Hyra zawsze miał wysokie ego i zawsze uważał siebie za najlepszego i no inni nie mieli niby do niego podjazdu. E, no był po prostu takim człowiekiem, który głównie patrzył na siebie i był w sobie zakochany. No i Hyra uważa, że tego bana dostał niesłusznie. To, czy ten ban był słuszny, czy nie, wiedzą tylko i wyłącznie twórcy Brawl Stars, bo tak naprawdę nie wiemy, o co dokładnie tam poszło, ale Hyra już nieraz miał problemy właśnie z banami w grze. Oskarżany był między innymi o nieuczciwe wbijanie pucharków, o toksyczność i kilka innych rzeczy, więc no nie wiadomo, o co poszło teraz. Trzeba mieć z tyłu głowy też to, że Hyra już nieraz w tych sytuacjach nawet kłamał. Mówił parę razy, że otrzymał bana, a tak naprawdę tego bana nie dostał. Mówił, że już nie wróci do Brawl Stars, a do tego Brawl Stars wracał, więc nie wiadomo, czy teraz nie jest to kolejna taka jego akcja, żeby zwrócić na siebie uwagę i troszkę po prostu podwyższyć sobie fame. Oczywiście może być też tak, że rzeczywiście tego bana dostał i jak najbardziej mu wtedy współczuję, no ale tego tak naprawdę nie wiemy, pewnie w najbliższych dniach dowiemy się trochę więcej, jak będzie coś nowego, będę was informował. A ja już przechodzę do tematu związanego z nowymi skinami do Szelki, lecz zanim do tego przejdę, jeszcze jeden bardzo ciekawy temat. Jak wiecie, już w maju, dokładniej to dwudziestego piątego, czyli w tym miesiącu dwudziestego piątego maja, będziemy mieli finały miesiąca w Brawl Stars, które ja skomentuję dla was razem z Venim. Będą one też na moim kanale, będą transmitowane, więc będziecie mogli je obejrzeć i dlaczego o tym mówię. Poznaliśmy całą drabinkę, czyli kto z kim na tych mistrzostwach będzie grał i tak się składa, że Zeta Division miała strasznego pecha. Zobaczcie na to. Drugi mecz Zeta Division kontra S K Gaming.
Tak, czyli już w ćwierćfinale Zeta trafiła na najlepszą drużynę w tym roku, jaką jest S K Gaming. Równie dobrze to mógłby być finał. Tak naprawdę jakby doszli do finału i tam byłby finał S K Gaming kontra Zeta, to nikt by się nie zdziwił, że jest taki finał. A to jest pierwszy mecz ćwierćfinałowy, więc już w pierwszej rundzie, która jest naprawdę mega dobrych drużyn, albo Zeta, albo S K Gaming odpadnie. Miejmy nadzieję, że to Zeta wyjdzie zwycięsko w tym pojedynku i będziemy za nią trzymać kciuki, więc już z tego miejsca zapraszam was na właśnie moje komentowanie, które będzie dwudziestego piątego maja, gdzie razem po polsku wszyscy będziemy kibicować właśnie Zecie i miejmy nadzieję, że dadzą radę z S K Gaming, chociaż łatwo na pewno nie będzie. Ale pozostałe ćwierćfinały to F A Jordans kontra Reverso E U, następnie Oceanus Gaming i Humble, to też jest mega mocny meczyk, i Reply Totem kontra Lader Skill. W Lader Skill przypominam, że gra też Polak Kapi i on się zmierzy właśnie z drużyną Reply Totem, czyli Maru, Maurym i Aikaosem. Warto zwrócić uwagę na to, że jeśli Zeta wygrałaby z S K Gaming, to później mamy tak naprawdę darmową drogę do finału, bo zmierzyliby się z kimś z dwójki F A Jordan albo Reverso. Są to drużyny niezbyt znane, drużyny, które nie są ani na poziomie Zety, ani na poziomie S K, więc tak naprawdę kto wygra w tym ćwierćfinale, czy Zeta, czy S K, to już raczej będzie w finale. Jak już będzie trochę bliżej do tych finałów, no to ja nagram wam specjalny odcinek, w którym powiem, na kogo obstawiać, żeby dostać wszystkie nagrody, bo za obstawianie tych meczy za darmo będzie można dostać kozackie nagrody w Brawlu, więc tym bardziej subskrybujcie moje obydwa kanały, żeby tego nie przegapić. No ale dobra, teraz przejdźmy do najważniejszego tematu, czyli tematu związanego ze Squad Buster Shelly, a bardziej też z drugim skinem do Shelly, który był dostępny za darmo do zdobycia dzisiaj. E, mianowicie, no każdy z nas otrzymał Squad Buster Shelly w sklepie, była taka specjalna oferta, no bo jak wiecie, wbiliśmy już trzydzieści milionów, czyli zapełniliśmy cały ten cel, jeśli chodzi o Squad Busters. Twórcy dotrzymali słowa, od razu wleciała do nas specjalna oferta, e, gdzie między innymi otrzymaliśmy też spray do tego skinka. Proszę bardzo, jest on tutaj, wygląda całkiem fajnie. Specjalną emotkę, która też jest spoko, jest animowana. No i jeszcze ikonkę gracza, której no szukać nie będę, ale gdzieś tutaj jest, bo też ją otrzymałem. No i generalnie po prostu ta oferta czekała na nas w sklepie. Wchodziliśmy sobie do sklepu i tutaj czekała taka oto oferta właśnie na tego skinka Squad Busters Shelly. E, klikaliśmy sobie w nią, odbieraliśmy za darmo, no i ją mieliśmy, ale okazało się, że był wielki bug w Brawl Stars i osoby, które od razu wbiły sobie do sklepu, gdy ta Shelly wyszła, czyli gdzieś to było około godzinki dziesiątej, e, odebrały sobie od razu tego skina, no to później, gdy były w sklepie, otrzymały kolejną, drugą ofertę z rzędu do odebrania za darmo. Okazało się, że była to taka oferta z wiedźmą Shelly w tej zmienionej kolorystycznej wersji, czyli nie tą najrzadszą wiedźmą e, O G, taką fioletową, która była już dawno temu w Halloween, tylko tą, która była w ostatnie Halloween, ale i tak nie zmienia to faktu, że jest to rzadki skinek, specjalny eventowy skin, którego dostać można tylko i wyłącznie w Halloween w tym czasie. No a nagle wszedł on teraz do sklepu i to wszedł jeszcze za darmo dla tych osób. Ta oferta wyglądała identycznie jak ta oferta ze Squad Buster Shelly, tylko mieliśmy tam kosmetyki do tego skina czarownicy, no i oprócz tego właśnie samego tego skina czarownicę, który też był za darmo. Ja niestety na głównym koncie tej oferty nie miałem, nie załapałem się na nią, bo odebrałem tą szelkę Squad Busters gdzieś koło godzinki jedenastej, więc troszkę za późno. Działało to u niektórych osób, które odbierały ją od razu o godzince dziesiątej lub tam kilka minut po tym, więc trzeba ją było odebrać dosyć szybko i tak nie każdy taką ofertę miał. Ale my sprawdzimy sobie teraz, czy idzie jeszcze tego skinka otrzymać za free. Specjalnie wchodzę sobie na moje drugie konto, gdzie nie odebrałem jeszcze Squad Busters Shelly. No i tak się składa, że teraz wchodzę sobie do sklepu i ją sobie odbiorę i zobaczymy, czy jak ją odbiorę, to od razu pokaże mi się nowa oferta, gdzie do odebrania będę miał też tą drugą szelkę. No więc uwaga widzowie, klikamy sobie, proszę bardzo.
Odbieramy i proszę, żeby pojawiła mi się tutaj ta druga skinka Witch Shelly, bo ja bardzo, ale to bardzo chciałbym ją mieć. To jest jeden z moich ulubionych skinów, ja uwielbiam skiny halloweenowe. Uwaga, no nie, teraz to już chyba się nie pokazuje, jak widzicie. Chociaż jeszcze poczekajcie, zrestartuję sklep, wejdę jeszcze raz i zobaczymy. No nie, ja już takiego czegoś nie mam, ale wierzcie mi, że normalnie takie coś było dzisiaj z rana. Nawet wam wyświetlam tutaj screeny, gdzie wy, widzowie, podsyłaliście mi, jak te właśnie tego skinka odbieraliście, jak taką ofertę mieliście. Mnóstwo moich widzów coś takiego dostało. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz mi w komentarzu, czy też załapałeś się na tego skinka za free. Ale zaraz powiem wam kolejną ważną kwestię, czy jak dostaliście tego skina, to jest możliwość, że twórcy Brawl Stars wam go zabiorą. No bo jakby nie patrzeć, był to bug, więc takie coś nie powinno mieć miejsca i tym bardziej, że nie dostał tego każdy, tylko dostały to niektóre osoby, więc jest to też niesprawiedliwe dla reszty, jakby nie patrzeć. Wchodzimy na kolejne moje konto i tutaj też czeka na mnie Shelly ze strzelbą. Odbieramy, może na tym koncie akurat coś się zlaguje i tego skinka kolejnego do Shelly otrzymam w ofercie. Więc uwaga, tutaj już go odebrałem, mm, no ale nie widzę, żeby była i pojawiała się kolejna oferta, bo tym osobom od razu jak odebrały Squad Buster Shelly, pojawiała się nagle kolejna oferta w sklepie właśnie z tym drugim skinkiem do Shelki. Mega wam zazdroszczę, jak udało wam się odebrać właśnie tego skinka za free. Ja jeszcze wejdę na moje ostatnie konto i tutaj szybko to sprawdzimy. Jak już tutaj nie zadziała, to po prostu już jest to naprawione i już to tak nie działa. Szybko twórcy to naprawili, aczkolwiek no i tak wiele osób się na to załapało i dostało skinka za free. No nie, nie działa to teraz. No i zadajemy sobie kluczowe pytanie. Czy jak jesteś tym szczęśliwcem i udało ci się tego skinka odebrać, to czy będziesz musiał go zwrócić? Czy twórcy ci go zabiorą z konta? Na ten moment bardzo ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, gdyż na oficjalnym Twitterze twórcy nic jeszcze nie powiedzieli w tej sprawie. Pewnie dostaniemy za jakiś czas informację, może jak już nawet oglądacie ten odcinek, to już taka informacja na oficjalnym Twitterze Brawl Stars jest, więc jak będę wiedział coś więcej, to napiszę wam to w przypiętym komentarzu właśnie pod tym odcinkiem, więc śledźcie ten przypięty komentarz, czy coś tam już napisałem, bo generalnie nie zdziwiłbym się, gdyby po prostu tym osobom, które dostały tego skina, twórcy go zabrali. No, był to bug, więc mają do tego prawo. Może dadzą jakąś rekompensatę za to w stylu Star Dropa albo jajek, ale tak naprawdę tej rekompensaty też nie muszą dawać, no bo jeśli mieliby wam zostawić tego skinka, yy, tą wiedźmę Shelly, no to musieliby go dać też pozostałym graczom, którzy go nie otrzymali. Byłoby to też mocno nie fair wobec osób, które tego skina kupiły podczas Halloween, a teraz każdy nagle dostaje go za darmo, no to po co te osoby wtedy wydawały na niego pieniądze, gemy, jak teraz ten skin jest za free? Więc wydaje mi się, że twórcy coś mogą z tym zrobić, no ale ciężko powiedzieć, tak naprawdę zobaczymy to dopiero za jakiś czas. Ja dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu, dziękuję, że tutaj byliście, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcineczkach, piona!